Punkt P wynosi minus trzy i siedem. Leży na wykresie funkcji liniowej f określonej wzorem f od x równa się dwa m minus jeden razy x plus pięć. Zatem, i tu mamy podane m. By wyliczyć, ile wynosi nasze m, to musimy wykorzystać ten punkt, czyli minus trzy podstawić w miejsce x i nasze siódemkę w miejsce tutaj f od x. No to do dzieła. Czyli jest siedem równa się dwa m minus jeden razy minus trzy plus pięć. Czyli siedem to się równa minus sześć m plus trzy plus pięć. To przerzucam tam. Czyli jest sześć m równa się trzy plus pięć minus siedem. sześć m to się równa osiem minus siedem. sześć m równa się jeden, m równa się jedna szósta. Tu podzieliliśmy przez sześć. Czyli jedna szósta to jest odpowiedź A.